Dzień dobry. E, za nami pierwsza część serii budowania dobrych nawyków. Prawie za nami. E, niedługo już ostatnia część tej serii. E, budowanie dobrych nawyków, które mają wpływ na Wasze zdrowie, samopoczucie, w tym wygląd Waszej cery, to między innymi podstawowa pielęgnacja, o której Wam wspomniałam i mam nadzieję, że nie omijacie jej i już wiecie, jak ją robić. To przede wszystkim picie wody, o którym, o której zawsze Wam mówię i opowiadam, jaki ma wpływ na nasz organizm. To przede wszystkim dieta, czyli to paliwo, jakie dajemy do naszego organizmu, czym się żywimy, ma wpływ na naszą kondyc-, kondycję, zdrowie i, i wygląd naszej cery. To przede wszystkim dbanie o siebie. Dbanie o siebie, o siebie mam na myśli robienie to, co lubimy. To daje nam szczęście. To przede wszystkim miłość, która jest wewnętrzna, e, która mówi szanuj się i rób to, co naprawdę lubisz, oczywiście nie krzywdząc innych przy tym, e, o którym, o której Wam tutaj przypominam. E, I przede wszystkim ruch. Zdrowie to między innymi ruch. Ruch, e, który powoduje, że lepiej się czujecie. Oczywiście robimy to, co e, lubimy. E, lepiej się czujecie i Wasza e, siła, energia przekłada się na to, że jesteście bardziej zdrowi. E, I do tego w tej serii, kolejnej serii, będę Was zachęcała. Przygotowałam dla Was, będąc jeszcze na wakacjach, e, serię, która jest moją codziennością od bardzo długo. E, Jak już wiecie, jogę i nie tylko jogę uprawiam, jestem aktywna fizycznie odkąd pamiętam. A joga jest między innymi z taką, z, z dyscyplin, która jest bardzo mocno wpływająca na nasze tkanki, na naszą gibkość, giętkość, e, rozciąganie i siłę, siłę mięśni głębokich. Ja nie będę tutaj wchodziła w tej serii w, w nauczanie Was jogi, bo nigdy się na to nie pisałam, nigdy tego nie potrzebowałam, nie mam wewnętrznej takiej potrzeby, żeby to robić, zajmuję się czymś innym w życiu i to mi sprawia przyjemność i satysfakcję. Jeśli uprawiam jogę, to lubię po prostu nie myśleć. I to jest moja przyjemność i, i czerpię z tego jak najbardziej, jeśli chodzi o jogę. To też jest oddech. Ja Przygotowałam Wam część, która mm, będzie miała wpływ na to, żebyście zaczęli przynajmniej od ruchu codziennego, od rozciągnięcia się, oddechu przy tym i żebyście poczuli, jaką to ma moc. Ta moc z jogi i z ćwiczeń, które będę Wam pokazywała, to między innymi moc dla Waszego kręgosłupa, dla Waszego karku i e, spiętych mięśni tutaj, które mają wpływ na Waszą postawę, również dodatkowy podbródek, dodatkowe e, e, mięśnie na Waszej twarzy. E, także mm, ma to też wpływ na wygląd Waszej skóry. E, jestem promotorem zdrowia z wykształcenia i kosmetologiem z wykształcenia. E, wszystko to, o czym Wam mówię, jest moją pasją. E, I moim, moim takim celem jest to, żeby zwrócić Wam uwagę na takie proste rzeczy, które możemy zrobić, żeby czuć się ze sobą dobrze, nie robiąc nikomu innemu krzywdy. Zachęcam Was do codziennych ćwiczeń, codziennego rozciągania się, a zobaczycie, jaki to będzie miało wpływ również na Waszą urodę, ale przede wszystkim na zdrowie. Do zobaczenia.